Tu, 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 tu. Nie, to tylko ja. Nie bójcie się. <laughs> Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale w nowym odcinku. Dzisiaj widzicie mnie w wersji takiej bardziej domowej, ponieważ jestem przeziębiona i dzisiaj większość czasu spędziłam leżąc w łóżku i troszeczkę odpoczywając, ponieważ jutro czeka mnie ciężki dzień. Dzisiaj nie rozstawiałam lamp, nie malowałam się do filmu, właśnie też z tego powodu, aby się wykurować, ale film chciałam nakręcić z tego względu, że kurier dzisiaj zrobił mi <laughs> prezent. W sensie zrobił mi niespodziankę, bo paczka przyszła z Minti Shopu bardzo szybko. Dziękuję w ogóle sklepowi Minti Shop za tak profesjonalną i szybką obsługę, czego nie mogę niestety powiedzieć o innych sklepach internetowych. Minti się jak zwykle świetnie spisało, więc bardzo dziękuję. No a co mogę powiedzieć? Was zapraszam serdecznie na otwarcie tej oto paczki. Nie będę chyba robić żadnych cięć, po prostu lecimy z tematem. Jestem już ciekawa tych rzeczy, które są w środku. Dobra, otwieramy. <laughs> Ja bardzo lubię oglądać ogólnie open boxy u kogoś. Zawsze jestem ciekawa, co tam fajnego sobie ktoś pozamawiał albo co dostał. Właśnie jestem zawsze ciekawa może jakichś fajnych rzeczy, nowości. Zresztą ja ogólnie średnio raz w miesiącu zamawiam coś z Minti Shop, bo coś mi się kończy, coś potrzebuję, albo jest jakaś nowość, którą chcę wytestować. Paczkę otworzyłam. Mamy tutaj dużo folii. Pierwszy raz dostałam <laughs> tak wielką, ogromną paczkę. O, jeszcze więcej folii bąbelkowej. O, pierwsze zawiniątko to jest chyba to, co ja myślę, w szklanym słoiku. Drugie mamy zapakowane prześlicznie w koperty. I druga paczuszka, najlżejsza. Okej. To od czego zaczynamy? Ja bym zaczęła od <laughs> tego zawiniątka, które mamy tutaj. Ponieważ tego jestem chyba najbardziej ciekawa, bo za to dałam najwięcej kasy. I strasznie się zastanawiałam, czy to kupić, czy nie, ale dobra, mówię, raz się żyje. Trochę ciężko to otworzyć. Teraz będę otwierać to przez 5 minut filmu, więc mnie nie krzyczcie na mnie. Ale to musiało być po prostu tak zapakowane, żeby się nie potłukło. Wiecie co, może ja wytnę ten fragment filmu. <laughs> Męczę się z tym niemiłosiernie. O, już poszło. Już mam. Zaraz mi palce w nożyczkach utkną. Już powoli mam.
O matko. Ale zapakowane. O, 10 minut później. <laughs> I wypatrzcie, to jeszcze nie koniec. Ale fajnie, fajnie, że tak dbają o paczkę, bo to nie są małe pieniądze, więc no zdziwiłabym się, jakby tego nie zapakowali porządnie. <laughs> Nie, jaki patent, to są jakieś te wytłaczanki takie jakby po jajkach. Nie wiem, co w tym było. Jest, już powoli mam. Och. Teraz będę z folii to otwierać. Drugie 10 minut. Jejku, mam w końcu, dostałam się do tego. Już wam pokazuję. O! Świeca największa, jaka jest możliwa. O zapachu Turkus Sky. Czyli turkusowego nieba. Przepięknie, powąchajcie. Ach, zapomniałam, że do kamery nie czuć. Nie no, żartowałam. Nie no, pięknie pachnie. Jest to zapach bardzo świeży, tak jak wam mówiłam już w którymś filmie o tych zapachach, takich, których miałam dwa ulubione. I właśnie bardzo kojarzy mi się z wakacjami. Jest tu wyczuwalna jakaś nuta jakiegoś kwiatu, ale nie wiem, co to jest. I taki świeżutki właśnie, bardzo delikatny, ale wyrazisty zapach. Musielibyście sobie doczytać, bo ja jakoś tak zapachów nie umiem opisywać, a nie znalazłam jakiegoś bardziej szczegółowego opisu. Folia ląduje w kartonie, bo ja się tutaj nie odnajdę. Dobra, przechodzimy do tej lżejszej paczuszki. <clears throat> Otwieramy. Są. <laughs> O Jezu, przepraszam Was za mój wygląd, ale no źle się dzisiaj czuję. I też jest tak gorąco. Dwie paczuszki klipsów do ściągania hybryd. Jedne są dla mnie, drugie są dla mojej koleżanki z pracy. Jestem bardzo ciekawa właśnie, jak się sprawdzą. Może otworzymy jedną parę, zobaczymy, jak wyglądają. Od razu. Wygląda jak Jakiś Pokémon. To jest coś takiego, o. Tutaj się nakłada ten wacik nasączony i tak zakładamy na paznokcie. Nie no, dość fajny patent, jestem ciekawa, jak się będą hybrydy przez to ściągać. Myślałam, że właśnie folia powoduje to, że się tam jakieś ciepło wytwarza w tym, tak jakby pod tą folią i dlatego ta hybryda lepiej schodzi. No nie wiem, zobaczymy, jestem bardzo ciekawa. Także ta otwarta paczuszka ląduje dla mnie, nieotwarta dla koleżanki. Dalej mamy, fajne rzeczy. A tutaj mamy zestaw, gąbeczkę Blended, dużą i małą do okolic pod oczami. Świetne, jestem bardzo ciekawa właśnie, jak się będzie to zachowywać. Nie no, one są słodkie, no popatrzcie. Zasłonię twarz, żeby mi złapała ostrość <laughs> na gąbeczki. No, śliczne są, ale tak widzę po strukturze, że są bardzo podobne do Beauty Blendera. Tylko ta jest chyba ciut twardsza. I z tej samej paczuszki jeszcze tutaj, oh my god, jakie to jest cieniutkie. Z Semilaka. Nawet nie zobaczycie chyba tego w kamerze, ponieważ to jest pędzel do zdobień i jego włos jest tak cienki i tak mały, że nie jesteście go w stanie zobaczyć chyba w kamerze nawet. Zrobię takie zbliżenie małe. Nie widać. No ja go kupiłam ogólnie do tego, żeby robić ombre, ale nie wiem, czy ten nie będzie za mały. Może nie, może będzie dobrze. Chodzi o to, żeby się ładnie właśnie dwa lakiery między sobą ładnie mieszały. No zobaczymy, jestem ciekawa. Otwieramy drugą paczkę. <laughs> Zobaczymy, co będzie w drugiej. <clears throat> Znaczy ja wiem, co będzie, ale wy nie wiecie. O, proszę, mamy tutaj. Złapię pierwsze z wierzchu. I mamy pilniki z Semilaka. Ja zamówiłam o gradacji 100 na 180. Ale one są cienkie. Ale to dobrze, lepiej wpasowują się potem pomiędzy paznokieć a palec. Potem mamy też 100 na 180, no ten jest chyba zwykły, a ten jest... Tak, ten jest drewniany, a ten jest zwykły. Też 100 na 180 i ten też jest drewniany. I tutaj jest gradacja chyba 120 na 180. No zobaczymy, jestem ciekawa tych pilniczków. Tam parę złotych kosztowało, to sobie wzięłam na wypróbowanie. Dalej mamy... Coś tam wpadło. Z drzewa różanego też patyczki z Semilaka za parę złotych. Tutaj jest 10 sztuk, niecałe, coś chyba około 5 czy 6 złotych. Później mamy takie zawiniątko, zetniemy.
O, i tu mamy pierwszy lakier hybrydowy, jest to 128 Pink Marshmallow. Jest to bardzo taki, pokażę Wam od razu, jasny kolor, taki trochę pudrowy róż, o, może będzie widać. Wygląda trochę jak hard z Semilaka, ale właśnie chciałam, mam ochotę na jakieś takie delikatne paznokcie, cały czas noszę jakieś wyraziste, neonowe. Drugi kolor, o proszę, tu ma troszeczkę inny, inaczej wygląda, w sensie opakowanie ma inny nadruk, chyba jeszcze ten starszy. I drugi to jest Elegant Cherry, jest to numer 098 i to ma kolor takiej, tu ma drobinki delikatne i jest to kolor takiej głębokiej wiśni. Bardzo ładny kolor i właśnie to chciałam coś bliżej świąt sobie pomalować na taki odcień, bo ogólnie już na jesień, zimę lubię właśnie takie bardzo wiśniowe, winne kolory. I ostatni kolor jest z nowej kolekcji. Jest to kolor 164 Pink Crystal. I on jest... To jest taki róż z delikatnymi drobinkami. Te drobinki mają kolor niebieski, różowy, bardzo ładny. I to jest kolor akurat półtransparentny i myślę, że świetnie zgra się właśnie z tym 128 Pink Marshmallow. I to też zamówiłam tak pod kątem, żeby spróbować zrobić właśnie jakiś ślubny mani może. Zobaczyć, jakby to wyglądało. Znaczy nie dla mnie, broń Boże. Tylko tak po prostu, jakby to wyglądało. Co tu jeszcze mamy? Próbkę kremu na noc. Nie wiem, czy kojarzycie, czy znacie. Coś takiego. <clears throat> Dostałam też oczywiście krówkę, którą zjem sama. Mój narzeczony nie dostanie, bo jest niedobry. I ostatnie tutaj mamy. Już Wam pokazuję. To jest chyba akurat dla mojej koleżanki. Coś mam takie przeczucie. Tak. A, chodź tu. I to jest akurat z firmy Zoeva, jest to Makeup Mirror. Ja tego nie będę odpakowywać, bo to jest prezent właśnie dla mojej znajomej, która Jak mnie ogląda, to ją pozdrawiam. <laughs> Na pewno będziesz widziała, że to o tobie, bo to koleżanka, która nie chce się ze mną <laughs> rozliczyć za zamówienie z czego? Z AliExpress, ciągle coś mi zamawia i daje i nie chce mi powiedzieć, ile za to mam jej oddać, więc ja ci kupuję w prezencie to lusterko, bo wiem, że chciałaś i to dostaniesz ode mnie. <laughs> Mam nadzieję, że film już zobaczysz po fakcie. No i to chyba tyle. Wszystko jest puste. Napiszcie, co tutaj z tych rzeczy Wam się podobało, co chcielibyście sobie zakupić, co sądzicie o tych produktach, może mieliście, dajcie znać. Ja już uciekłam, kładę się za niedługo spać, bo po prostu jutro mam długi i ciężki dzień i muszę być wypoczęta. Dobra, to trzymajcie się, dajcie kciuki w górę, jeśli film Wam się podobał. Do zobaczenia do następnego filmu. Na razie, pa!